Idziemy do Rymanowa szlakiem zielonym. Witam serdecznie. Zapraszam dzisiaj Państwa na spacer szlakiem zielonym z Iwonicza Zdroju przez Przymiarki do Rymanowa Zdroju. Zaczynamy nasz spacer w Iwoniczu Zdroju przy amfiteatrze. A za nim na stoku przedziwnej pięćset pięćdziesiąt jeden metrów dawne skocznie narciarskie. Niestety niezauważalne już, są one w stanie ruiny. Jest to dość ciekawie poprowadzony szlak gminny, łączący dwa beskidzkie uzdrowiska, Iwonicz i Rymanów. Prowadzi przez widokowe łąki niczym beskidzkie połoniny, skąd roztaczają się dość rozległe widoki. Znakowany jest podobnie jak szlaki piesze P T T K, czyli między dwoma białymi paskami znajduje się kolor zielony. Dodatkowo na szlaku spotkać można drogowskazy kierunkowe. Szlak oczywiście jest dostępny w obu kierunkach, więc można zacząć wycieczkę w obojętnie którym uzdrowisku. Długość szlaku wynosi siedem kilometrów. Suma wzniesień to dwieście sześćdziesiąt pięć metrów. Idąc w przeciwnym kierunku to dwieście trzydzieści pięć metrów. Więc w sumie w górę będziemy szli około trzech kilometrów i trzysta metrów, czyli to jest około czterdzieści siedem procent trasy. Szlak na drogowskazach ma wyszczególnione zapytanie, czy zobaczymy Tatry? Tu z uwagi na to, że z grzbietu Przymiarek przy dobrej przejrzystości powietrza można zobaczyć te najwyższe wzniesienia Karpat. Dochodzimy do najwyższego grzbietu Przymiarek, nie licząc kopy, gdzie obecnie od dwa tysiące piętnastego roku stoi wysoki drewniany krzyż, a na nim tablica z nazwą Przymiarki sześćset dwadzieścia sześć metrów nad poziomem morza. W dolnej części krzyża znajdują się dwie skrzyneczki. W jednej z nich znajdziemy zeszyt, do którego możemy się wpisać na pamiątkę swojego pobytu tutaj.
Wokół krzyża znajdują się ławki, na których możemy spocząć. Obok krzyża po zachodniej stronie stoi słupek z drogowskazami szlaków. Natomiast po lewej panoramiczne zdjęcie widoku na południową stronę z podpisami widocznych najważniejszych szczytów. Są tam też krótkie opisy ścieżek spacerowych przebiegających przez okolice oraz fragment mapy. Idąc pod górę lasem dochodzimy do grzbietu Przymiarek, zostawiając z tyłu Górę Cergową siedemset szesnaście metrów. Na południu widzimy pasmo Jawornika oraz pasmo graniczne z kamieniem nad Jaśliskami. Po chwili widoki znacznie się poprawiają, bowiem oprócz wspomnianych już wcześniej ukazują się nam Pogórze Karpackie, Ciążkowickie, Strzyżewskie i Dynowskie ze swoimi najwyższymi szczytami oraz Kotlina Jasielsko-Krośnieńska. A także mijamy nową wiatę turystyczną z dużą ławą i dwoma ławkami.
Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. A my tam w prawo, na dół, do Rymanowa.
Powoli zbliżamy się do Rymanowa. Idąc tak tym pięknym szlakiem, muszę wspomnieć o kanale mojego przyjaciela, który prezentuje przepiękne filmy. Grzegorz Kwieciński, bo o nim mowa, prezentuje nam tajemnicę Gorzowa według Kwiatka. Przedstawia w tych filmach okolice Gorzowa, jak również sam Gorzów. Naprawdę warto zajrzeć na jego kanał. Polecam. Będąc w tym miejscu i podziwiając panoramę, warto wiedzieć, że patrząc na północ, czyli na Pogórze Karpackie, w dole u podnóża Przymiarek mieści się dolinka po dawnej małej łemkowskiej wsi Wólka, gdzie można stąd zejść do niej, w dół natrafiając na starą drogę. Idąc dalej, możemy dojść do małej kapliczki Najświętszej Marii Panny oraz znajdującego się obok niej źródełka. Oprócz nich znajdują się tutaj ławki, więc można w ciszy i spokoju odpocząć, rozkoszując się widokami na wschód, czyli między innymi na wzgórza po wschodniej stronie drogi z Rymanowa do Daliowej.
Idziemy małym zagajnikiem, a za nim dochodzimy już do drogi asfaltowej. Tu rozpoczyna się Rymanów Zdrój.
No i doszliśmy do Rymanowa. Aż tutaj jeszcze na znaku pisze dalej Rymanów. No to idziemy dalej. To jesteśmy w Rymanowie na ulicy Spacerowej. Tak wyglądają buciki piechura. Troszeczkę brudnawe. Mieczysław i Danusia.
Dochodzimy do rzeki Tabor w Rymanowie Zdroju, a następnie kierujemy się już do centrum uzdrowiska. Krótki spacer przez uzdrowisko i idziemy na dworzec autobusowy, skąd pojedziemy z powrotem do Iwonicza Zdroju. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.